Siema, witajcie w kolejnym odcin- odcinku programu ZagrajmyWorld. Dziś jest ze mną,
Arti.
jak zawsze, co tak bez emocji.
Tak. Ten kanał mnie załamał, szczerze mówiąc.
Aha, dobra, dziś sobie ocenimy kanał użytkownika o niku Menluki. No to, żeby tradycji stało się zadość, Arti, tło, powiedz coś.
Tak. To mi się akurat podoba. Ma elementy z Minecrafta, widać inspirację Netherem. Są wstawki z Team Fortress dwa. No i to by było chyba na tyle.
No właśnie, a ja zauważyłem tak nagle ten StarCraft, logo StarCrafta tak wys wysrało tak nagle po lewej, nie wiem, nie wiem co to, <laughs> czemu, strasznie to,
O, rzeczywiście jest, jest, jest. Dla mnie jest prawie niezauważalne.
strasznie to brzydko wygląda. Tutaj niby to tło ładnie wszystko zrobione, a to nagle, nagle z lewej strony takie małe tło StarCrafta. Dla mnie to w ogóle bez sensu. I dziwnie to wygląda.
A ja szczerze tego nie zauważyłem.
Dobra, więc tło jest... Dobre wrażenie robi. Jeżeli ktoś wchodzi na kanał, dobre wrażenie robi tło. Dobra, teraz opis kanału.
No.
Arti?
Pierwsze, co się rzuca w oczy, to napisy w kodzie A S C I, subscribe, comment, he, rate. Kurczę, drugi raz przeczytałem jako hate. No i hit. I podliczajka widzów, że tak powiem. Nic ciekawego, ale dalej jest F A Q, czyli często zadawane pytania i to akurat jest dobre.
Tak, no i... Tak. I jest lista, wiadomo, yy, te, tych wszystkich gier, z których nagrywa. Obecne Let's Play Ace of Spades, Minecraft. Yy, plany Let's Play to Heroes of Might and Magic, czwórka Might and Magic, Serious Sam dwa, League of Legends, Team Fortress dwa, StarCraft jeden i dwa.
Might and Magic.
I tutaj chciałem zaznaczyć, że tak trochę niestarannie napisałeś te tytuły gier. Jedne z dużej litery, League of Legends pierwsza litera z dużej, potem już z małej wszystko piszesz. No.
Tak.
I jeszcze zakończone gameplaye to T H F, T M F B i G T A San Andreas. I zawieszone to Terraria.
I zawieszona Terraria.
I na samym końcu taka wielka łapka w górę.
Tak.
Tak. No to teraz, co my tu mamy? Playlisty. To może ja pierwszy tutaj sobie wyciągnę swoją karteczkę, na której mam wszystko opisane, czekajcie. Dobra, playlista Minecraft, tak. No to jak sama nazwa wskazuje, filmiki z Minecrafta. I tam wchodzą w skład poradniki. No, mierna jakość. Może dlatego, że nagrywane złym programem.
czterysta osiemdziesiąt p. Ogólnie w-, nawet nie chodzi o rozdzielczość, tylko o jakość samą, takie widać czasami te, y, piksele, tak się rozpikselowuje wszystko. I przykładem poradnika jest na przykład jak zagrać w trzy D lub, y, jak zrobić huśtawkę. Większość poradników jest nagrywane bez głosu Menlukiego, lecz są też, jest, jest parę z głosem. Oprócz poradników są tam filmy pokazujące wyczyny naszego użytkownika, na przykład film pod tytułem Mój Pixel Art w Minecraft. No i co? No i ogólne wykonywanie filmów w tej playliście jest no, słabe, jakość wideo, jak już wcześniej mówiłem, słaba. Czasem duże, czarne takie, y, pla-, nie plamy, tylko pasy takie, że aż ucina ca-, cały film i jest taki mały kwadracik i w tym jest film. I ogólne też wykonanie tych filmów. Na przykład w jakimś poradniku zamiast jakichś napisów, na, na, żeby nam się wyświetlały tutaj napisy elegancko w jakimś programie, to wszystko jest w notatniku napisane. No. No i to było tyle od Minecrafta. Następna playlista to Let's Play Ace of Spades, to Arti.
Tak, ja oglądałem ten let's play. Jakość audio jest cienka, komentarz też dość słaby. Jedyne co jest trochę lepsze to jakość wideo. Tutaj jedyną rzeczą do zarzucenia jest tylko to, że nie ma siedemset dwadzieścia p, ale jakość wideo wbrew jest całkiem dobra. Wbrew pozorom po tym jak się oglądało Minecrafta.
Już tyle od ciebie na ten temat.
No raczej... A, jeszcze tutaj Menluki nagrywa z kumplem. No i to by było chyba na tyle. Koment... No i są długie przerwy, komentarz jest bardzo nudny.
Ale to komentarz potem już skomentujemy, ogół-, pod-, oglądamy.
Dobra, dobra.
E, to teraz yy, Stchawa. To jest Tony Hawk, Tony Hawk American Wastelands. Tak, z tego co pamiętam, tak to się tak mówi. No, w tym przypadku jakość jest o wiele lepsza. Choć nadal nie ma H D, ale to, to już, jak już kiedyś wspomniałem, to nie jest najważniejsze. Treść filmów jest różna, od gameplayów poprzez poradniki dotyczące wykonywania jakichś tam trików, a prezentacjach bugów kończąc. No i na plus jest tutaj ścieżka dźwiękowa. Ma fi-, fajna muzyczka, fajne triki, fajna muzyczka. Jest, jest tak dość, nie, nie jest tak strasznie. No, no Arti, teraz twoja. D M, D M F B.
Tak. Dave Mirra Freestyle B M X.
Nie wiem.
Czyli to jest gameplay. Menluki robi triki z podkładem muzycznym. Nic ciekawego szczerze, chociaż jak ktoś lubi oglądać takie rzeczy, no to proszę bardzo, ja akurat nie przepadam. Jakość wideo jest dobra, muzykę też dobrze słychać. Może być.
No to dobra. Kolejna playlista to Counter-Strike Source. Mm. Jakość średnia wideo.
Tak, jakoś średnia coś taka, no nie jest tragicznie, ale też nie jest dobrze. I jakie tu mamy filmy? Trzy filmy. Pierwszy film to jest yy, przedstawienie mapy Deathrun z trybu Deathrun. Następnie jeden film pokazujący jakiś tam trik na mapie. No nieważne jakiej mapie, nie będę wam mówił, bo pewnie większość was i tak nie będzie wiedziała, o co chodzi. I tutaj ostatni film, który mnie najbardziej rozbawił, jest to gameplay z komentarzem, a w roli głównej jest syntezator mowy Iwona. To naprawdę mnie rozwaliło.
To jest mocne.
To jest naprawdę... <laughs> Nie wiem, czy to miało, czy to tak miało być, czy to jest dla śmiechu. Nie mam pojęcia, ale tak to wygląda, to jest po prostu gameplay z komentarzem Iwony. Tak. No i tyle, no. Co tam jeszcze? Yy, Diamentowe oblicza. To twoja następna playlista.
Tak.
Co to jest?
Diamentowe oblicza. Minecraft. Typowy let's play. Yy, Menluki używa tutaj wielu modów. Szkoda tylko, że nie potrafi wymówić poprawnie ich nazwy. Powinieneś się przygotować trochę, jeśli chcesz o tych modach opowiadać.
A, no to tego to akurat ja bym się nie czepiał. Bo czasami też nie potrafię wymawiać.
Yy, jakość, jakość wideo jest fatalna, nagrywane hipercamem, który bardziej służy do nagrywania pulpitu niż do aplikacji gier. Jakość audio podobnie. Czasami po prostu tak jakbyś miał mikrofon gdzieś daleko, dwa kilometry od siebie i słuchać jakieś przytłumione dźwięki. I to by było na tyle. Chyba... A, jeszcze jedno. Używasz tutaj X-Raya, Too Many Items, czyli wszystkich haksów.
A to nie rozumiem, czego tu się czepiasz.
No to są jednak trochę haksy.
No trochę, no ale...
No to...
Too Many Items to chyba nie takie haksy straszne, no to jest mod przecież. Z tego co się orientuję.
No mod, ale pozwala na szybkie zdobycie itemków typu diamenty, tego typu.
Dobra, nie wiem, nie oglądałem, nie wypowiadam się. Następna playlista to Terraria, tak.
Dobra, Terraria.
Terraria, no to ja oglądałem jeden film.
Terraria.
No jest to gameplay pokazujący początkowe etapy gry. W tą grę właśnie. No i tyle, no. Co tu mogę więcej powiedzieć? Nic. Jakość wideo, no jaka jakość wideo? No, taka jak dla wszystkich, całej reszty filmów. Choć tutaj wcale nie jest taka zła. Nie, średnio, tak jak i we wszystkich. Następna playlista Arti, G T A San Andreas.
G T A San Andreas. Tutaj jest prezentacja bugów w modzie Urban Tricks. Są to bugi związane z robieniem trików i jednoczesnym jeżdżeniem na motocyklu. Wygląda to dziwnie, ale to chodzi o same bugi. Ale bugi zazwyczaj są dziwne. Jest, nie ma tutaj komentarza, za to jest muzyka w tle. Jakość wideo czterysta osiemdziesiąt p, ale jest dobra.
No i oprócz tego...
I to by było chyba na tyle.
S... No dobra. Yy, no i no oprócz tego są jeszcze trzy playlisty, no ale to są takie playlisty bardziej, pff, że tak powiem, pierdoły. Tak, tak pozwolę sobie to określić.
Tak. W tym dwie puste.
No prawie puste, bo se-, nie, no w safe mapki i zagadki są, ale to jest opis tylko tej playlisty, o co tam będzie chodzić.
No tak, y... tam jest jeden filmik, ale to no.
Niespodzianki jest puste, a różne to takie właśnie wymieszane. Niektóre filmiki nie są jego, tylko po prostu dodane do playlisty. I jest tam trzy filmiki. To, to już jest takie, no nie na temat za bardzo.
Są bo są.
To nie ma co, nie ma co nawet mówić o tym. No i co? Co zawsze my to teraz po tym mówili? A, jakość wideo podsumowując i audio.
Jakość wideo w Minecrafcie bardzo słaba, w innych grach całkiem dobra.
Znaczy no, w, nie, w Minecrafcie nie było tak źle. Znaczy zależy, ty mówisz o swoim Minecrafcie, czyli o tej diamentowej oblicza.
O swoim, o swoim.
W tym moim pierwszym Minecrafcie, no to pff, też nie jest super. Też zależy od filmu i to wszystko jest tak wymieszane, nie, nieustabilizowane to jest ta jakość.
Znaczy jeszcze, jeszcze co do diamentowego oblicza. Sam autor przyznaje, że to jest fail, ale jeśli to jest fail, to powinieneś albo usunąć ten filmik, albo zrobić go, żeby był niepublicznym. Bo inaczej to ktoś wbije, zobaczy i to go odrzuci.
No a to może być akurat ten pierwszy filmik, który zobaczę.
No właśnie.
Yy, a więc tak, co tu jeszcze? Jakość audio. No ja szczerze nie mogłem y, usłyszeć jakości, znaczy miałem mało y, filmów, żebym mógł to zauważyć. Większość filmików była z muzyką, więc tą muzykę ładnie słychać.
Tak, jeśli filmiki były z muzyką, to jakość dźwięku była dobra, ale jeśli nagrywałeś swój komentarz, to twojego komentarzu czasami było nie słychać, tak jakby się twój mikrofon psuł i w ogóle było przytłumione, słabo było ciebie słychać, naprawdę.
No i zawsze komentujemy, znaczy no, mówimy o komentarzu. W tym przypadku ja się nie mogę wypowiadać praktycznie w ogóle, bo większość filmów, które ja oglądałem, było bez komentarza, więc nic dużo nie mogę powiedzieć.
Tak.
Arti, ty coś powiedz, bo powiedz, bo z tego co się orientuję, to ty miałeś te filmiki właśnie takie.
Mhm. Tak, tak, tak. Szczerze mnie komentarz nudził. I tobie nawet nagrywanie z kumplem zbytnio nie pomagało. Komentarz był monotonny, często były przerwy. Nic ciekawego, szczerze. Mnie wręcz odrzucał komentarz.
O, żeś Arti brzydkość za... O, ty jeden. Niedobry. Nie, ale pff, dla mnie plusem jest to, że się, wiesz, że cały czas wysyłasz te filmy i jednak Znaczy no, teraz akurat jakoś widzę przerwę zrobiłeś sobie, ale wcześniej filmy te wysyłałeś dość często i dużo ma, dość dużo masz tych filmów. Więc ocena, ocena końcowa, Arturze?
No trochę jest. dwa na dziesięć.
O ty jeden. Ja dam trzy.
Już mówiłem, jestem załamany tym kanałem.
O ty jeden, no. Nie, jak dla mnie nie było tak strasznie, widać, że się starałeś i jak dla mnie to trzy na dziesięć. I no i fajnie, git. Życzymy powodzenia. Zapraszamy do subskrypcji jego kanału, oglądania. No, jeżeli wam się podoba, jeżeli wam się spodoba, subskrybujcie, jeżeli się nie spodoba, to nie subskrybujcie. I żegna się dzisiaj z wami Sadistic.
I Arti.
Na razie.